Dzień dobry, z nami Szymon Szymańczuk, ProSerwis.
Dzień dobry, witam.
Rozmawiamy po szlagierze, można powiedzieć, jak na razie tej edycji futsalowej Ligi Bemowskiej. Mecz z Legionem, ale chyba mimo osłabień w składzie, no może nie powiem, że łatwo, gładko i przyjemnie, ale zakończony tak dość spokojnie.
No męczący mecz, bo nas tylko z jedną zmianą i jeszcze trzech podstawowych graczy, przede wszystkim Madeja, który już ma dwanaście bramek przed tym kolejką. Ale jakoś tak spokojnie graliśmy, jednak mamy to doświadczenie i średnia wieku powyżej czterdziestu praktycznie. Więc poza jednym bramkarzem, który musiał się dzisiaj napracować, bo, bo Legion nieźle grał, szybko, piłką, futsalowo, podeszwą, więc to fajny mecz. Fajnie, że teraz plotki doszły, że Impuls jeszcze dojdzie, starzy koledzy. To będzie też, myślę, ciekawy mecz. No i co, no i dalej gramy. Wynik niewysoki, mogliśmy jeszcze strzelić ze dwie bramki, oni też ze dwie. Tak myślę, że trzy jeden taki w miarę dla nas dobry wynik.
I ch- chyba jednak oddający przebieg tego spotkania. No, właściwie uprzedziłeś moje kolejne pytanie, tak, plotki dobre cię doszły, dojdą tutaj koledzy z Implusa, to na pewno pomoże wzmocnić rywalizację, no bo wydaje się, że przychodzi kolejny z pretendentów do tytułu i ta rywalizacja o to mistrzostwo może jeszcze nabrać rumieńców.
Fajnie, fajnie, bo chcieliśmy, zgłosiliśmy się do ligi miesiąc, żeby fajnie spędzić niedzielę, trochę endorfin. Niektórzy grają na dużym boisku, niektórzy jeszcze gdzieś na hali, ale w niedzielę wieczorem, żeby sobie złapać energię na cały tydzień, my już po przejściu na emeryturę piłkarską z bratem zrobiliśmy drużynę. A Impuls tak, Impuls, no my graliśmy z nimi kiedyś w jednej drużynie, z Michałem Madejem, właśnie z moim bratem, ja, więc to koledzy, fajnie.
Będzie sporo znajomych twarzy. No właśnie, ja wiem, wiele osób wie, ale nie wszyscy, którzy to oglądają, na pewno wiedzą. Może wspomnimy, że e, może jako nowa drużyna dla kogoś to być zaskoczeniem, dla mnie małym, bo ProSerwis chociaż debiutuje sobie tym sezonem u nas w lidze, no to jest drużyna złożona z zawodników bardzo doświadczonych w futsalu. Praktycznie każdy u was gdzieś nie, ty, nie tyle liznął, ile sporo pograł w futsalu i to na e, wysokim poziomie, na, na poziomie czy to Ekstraklasy, czy pierwszej ligi futsalu w Polsce.
No przede wszystkim Krzysiek Jarosz grający w Legii jeszcze w zeszłym sezonie, czy ty, mi, mi Maciej Piwowarczyk, który jeszcze w tym roku miał zakończenie kariery w U W, w Ekstraklasie. No i paru zawodników, którzy z nami gdzieś tam się przewlekli przez nasze przygodę w Sulejówku, potem w S G G W, w tej pierwszej lidze, potem w drugiej. No ale to tak raczej dla przyjemności już, żeby brzucha nie nabrać i żeby było fajnie przez tydzień na endorfinach pojechać.
Czyli satysfakcja i, i, i przyjemność tej gry co tydzień tutaj jest.
No to jest jedna z fajniejszych hal do grania. Myślę, że liga może w przyszłym sezonie będzie jeszcze miała wyższy poziom, bo to o to chodzi. Jak Impuls Może Legion też nieźle grał, może ktoś jeszcze się zgłosi. Fajnie, bo to taka fajna, na koniec przyjemna gra. Wszyscy chłopacy, którzy przychodzą do nas, no mówią, że kurczę, super fajna atmosfera i fajna gra, bo, bo gramy futsalowo mimo wszystko. Teraz też w tym meczu było tak, że strzeliliśmy bramkę, a potem w miarę spokojnie w obronie ustawieniem broniliśmy dostępu do bramki i to nam pomogło.
No to jeszcze zapytam cię o jedną, pociągnę za język i zapytam o jedną rzecz, mianowicie ja wiem, że wy jesteście ekipą, e, e, która się doskonale zna i zna przede wszystkim z futsalu i tutaj akurat nie trzeba było was długo namawiać. E, czy jest szansa na to, że, że pod tym samym szyldem spróbowalibyście jeszcze swoich sił również na sztucznej trawie?
No tak trochę myślimy, bo mamy jeszcze parę zawodników, bo ProSerwis to jest nazwa mojej firmy w ogóle z bratem, więc też tak poszło. Tak samo się w Sulejówku nazwaliśmy Wiktoria ProSerwis Sulejówek. No i jak mamy jeszcze parę zawodników, jak Paweł Sobolewski, który w kadrze Polski grał przez wiele lat na bramce, w na hali, Rafał Chmielewski, który z nami grał pierwszej ligi, liga na dużym boisku też kiedyś, no ale też już nie ma tyle czasu. Chęci może będą, zobaczymy, jak to się zrobi na przyszłym sezonie.
No dobrze. No dobrze, to ja bardzo trzymam za słowo. No to może jeszcze przedłużę tą rozmowę i skoro już wspomniałeś firma ProSerwis, śmiało, pochwal się, czym się zajmujecie, parę słów o was.
My zajmujemy się zarządzaniem nieruchomościami, administrowaniem budynkami. Taką kiedyś przejąłem po tacie firmę i tak prowadzę to od piętnastu lat razem z bratem. I działamy na rynku warszawskim, ale przez to też bardzo dużo piłkarzy u nas się wzięło. Mój tata też ma Mistrzostwo Polski na hali jeszcze w latach osiemdziesiątych, więc to, to gdzieś tam w genach zostało. I kopiemy dalej, nadal i myślę, że przyjemnie popatrzeć na naszą grę z boku, bo to jakoś futsalowo jest.
No potwierdzam, potwierdzam, przyjemnie. To życzę, żeby i wam tej radości i przyjemności nie brakowało i żebyśmy się tutaj regularnie widywali. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
Super.